Powiem szczerze, że mam gacie pełne. Całą noc nie spana. Wahałem się, czy jechać, ale jednak trzeba podjąć to wyzwanie. Zobaczyć, co się stanie. Aż do kościoła się wszedłem, żeby kurde dobrze poszło. Chociaż mam niewiele wspólnego. Dobra, no to cóż, będę leciał. Wisła tysiąc dwieście. Wagantem. To jest abstrakcyjny pomysł, ja pierniczę. Warszawa Wschodnia, stoi pociąg, ale nie mój, jest za piętnaście dwunasta, a ja mam pociąg za piętnaście szesnasta do Bielska Białej. A potem do Wisły i lecę następnego dnia. Mam takie plany chociaż. I podróż na maraton Wisła tysiąc dwieście na start. Będzie się działo. A na razie skoczę pochodzić. Do Wisły skoczę. Mam nadzieję, że tutaj będę się wracać za parę dni tym pociągiem do Suwałk. Niby Warszawa, stolica, a jednak można znaleźć takie ciche miejsca, jak u nas w Suwałkach na Czarnym Hańczu. Tylko że na Hańczu trochę mniejsza. Generalnie w oczekiwaniu na P K P sobie myślałem, że się przejadę wzdłuż Wisły, jakiś tam kawałek. I tak co nas czeka, to jest tam z tyłu, po drugiej stronie, tak się nie mylę. Bo patrzyłem akurat tutaj, co dobra droga jest, <laughs> żeby można było jechać, a trochę szkoda. Ale to ma być wtedy maraton, to wiadomo, nie? To jest to, co wymaganie, to jest jazda. To trzeba dostać po ogonie. Ja na razie sobie lecę na spokojnie, w oczekiwaniu na P K P. Pośmigam jedną stroną, drugą stroną. I cóż, i będę do Bielska Białej, potem do Baraniej Góry.
Dobre wieści są takie, że za pół godziny mam pociąg. Złe wieści, będziemy jechali po tej stronie. No i dobry wieczór, Bielsko Biała. Teraz już odwrotu nie ma. Jeszcze jakieś pięćdziesiąt kilometrów i będę na przystanisku Przysłop, gdzie szóstego lipca startuje Wisła tysiąc dwieście. Wczoraj nie myślałem i wierzyłem, że tu będę. A jednak się wybrałem. Ja lecę na nocleg, może jeszcze z centrum połapię coś. I tyle. Nocka niespana, zarwana. Jak w ogóle spotkałem jeszcze dwóch rowerzystów, którzy lecą e, na ultramaraton ten i powiem, że oni są <laughs> źle przygotowani. Ja stary wagancik, a oni jeden gravel, drugi góral na dorce. Oczywiście wszystko leciutko. <laughs> A ja jak świnia. No w sumie jestem świnia. Także do zobaczyska.